Czy kiedykolwiek czułaś ten gorzki żal po wydaniu dobrych pieniędzy na część garderoby, tylko po to, by odkryć, że zbiera kurz z tyłu szafy? To uniwersalne uczucie. Nawet jeśli ten element wyglądał fantastycznie w przymierzalni lub był najnowszym trendem, który wszyscy wydawali się nosić, żal często się pojawia. Najgorsze? Te błędy dezorientują twój styl i oczywiście opróżniają twoje konto bankowe. Pomyśl o tym. Torebka z przyciągającymi wzrok detalami, która szybko staje się utrapieniem do dopasowania z czymkolwiek. Albo te spodnie o bardzo konkretnym kroju, które pasują tylko do jednego rodzaju górnej części, konkretnej pary butów i tylko do jednego rodzaju wydarzenia. Czy warta jest ta inwestycja? Najczęściej odpowiedź brzmi stanowcze nie. Więc czego te błędy mogą cię nauczyć o osobistym stylu, elegancji, a nawet jak najlepiej wykorzystać to, co już posiadasz? To tutaj pojawia się sekret prawdziwej elegancji, potęga akcesoriów. I dlaczego? Z odpowiednimi akcesoriami, jak piękny naszyjnik, ponadczasowa torebka czy nawet prosty szalik, możesz zwielokrotnić swoje opcje stylizacyjne, zaoszczędzić fortunę i nadal stworzyć udany wizerunek. To właśnie tego uczę na moim kursie o tym, jak przekształcić akcesoria w potężnych sojuszników stylu. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Jeśli chcesz unikać zakupów, które wywołują żal i sprawić, by twój styl naprawdę promieniował elegancją, zapisz się na kanał, aktywuj powiadomienia i zostaw lajka, ponieważ moja treść tutaj pomaga ci zyskać pewność siebie, elegancję, a nawet większe dochody dzięki twojemu wizerunkowi. Kto nie chciałby być zapamiętany za swoją klasę i elegancję? Wszystko, co przekracza twój budżet, zakupy, które przekraczają twój budżet, często wydają się atrakcyjne w danej chwili, szczególnie w przypadku marek obiecujących status, styl i ekskluzywność. Jednak wiele kupujących doświadcza finansowych wyrzutów sumienia wkrótce po zakupie drogich, nieplanowanych przedmiotów, co prowadzi do napięcia między pragnieniem statusu a rzeczywistością finansową, która szybko nadchodzi. Kiedy kupiłam moją pierwszą torebkę od projektanta, muszę przyznać, że poczułam odrobinę żalu. W momencie zakupu byłam w siódmym niebie, czując, że osiągnęłam życiowy cel. Może to zabrzmi powierzchownie, ale to było moje marzenie. Ale miesiąc później patrzałam na tę torebkę i mogłam myśleć tylko o tym, jak mogłam zainwestować te pieniądze w akcje lub coś innego. Pomyśl o tym. Kupujesz tę designerską torebkę, ponieważ emanuje stylem, ale za każdym razem, gdy jej używasz, pojawia się uporczywe przypomnienie o pieniądzach, które wydałaś. Tak, to wybór modowy, ale wiąże się również z ciągłym poczuciem żalu. Ten konflikt, przyjemność noszenia czegoś wyjątkowego versus wpływ na twój budżet, może prowadzić do emocjonalnego i finansowego obciążenia. Kolejna kwestia. Drogie elementy często kojarzą się z trwałością, ale wysoka cena nie zawsze oznacza, że przedmiot będzie służył dłużej. Drogie marki odzieżowe nie zawsze przetrwają dłużej niż popularne marki, jeśli chodzi o trwałość, co sprawia, że kupujący zastanawiają się, czy inwestycja jest naprawdę warta swojej ceny. To pokazuje, że płacenie więcej niekoniecznie oznacza, że przedmiot jest bardziej trwały lub ponadczasowy.
Najciekawszy wniosek? Prawdziwa inwestycja w modę i elegancję nie polega na wydawaniu ponad stan, ale na znalezieniu elementów, które pasują do twojego osobistego stylu i wyglądają dobrze sezon po sezonie, niezależnie od ceny. Płacenie premium tylko za logo, gdy status przeważa nad jakością. Wartość modowego przedmiotu ze słynnym logo wywołuje wiele refleksji na temat tego, jak luksusowe marki wpływają na nasze wybory. Kupujemy tę koszulkę lub torebkę od znanej marki, ale pytanie pozostaje, czy płacimy za projekt i trwałość, czy tylko za atrakcyjność statusu? To powszechny dylemat. Wiele osób kupuje luksusowe przedmioty, aby sygnalizować status społeczny, nawet jeśli kwestionują prawdziwą potrzebę lub funkcjonalność tych produktów. Ten rodzaj wyboru często ma miejsce przy codziennych zakupach, takich jak wybór prostego akcesorium ozdobionego słynnym logo, gdzie cena jest znacznie wyższa niż podobnej jakości przedmiot bez brandingu. Ten konflikt między pragnieniem ekskluzywności a racjonalnością finansową skłania do krytycznego spojrzenia na to, co faktycznie kupujemy. Inny punkt, który kwestionuje wartość logo, to trwałość materiałów. Wiele luksusowych marek używa materiałów takich jak plastik i płótno do produktów o wysokiej cenie, które nie zawsze przekładają się na jakość. W rzeczywistości markowe produkty niekoniecznie trwają dłużej niż niemarkowe, bardziej przystępne opcje. To, co tu działa, to postrzegana wartość, którą dodaje logo, nawet gdy materiał nie uzasadnia inwestycji. Więc pytanie brzmi, czy kupujemy dla siebie, czy dla spojrzeń innych? Ludzkie pragnienie aprobaty i podziwu jest naturalne, ale z czasem ludzie wokół nas mają tendencję do bardzo małej troski o marki, które nosimy, będąc bardziej skupionym na swoim własnym życiu i problemach. Z tej perspektywy zdajemy sobie sprawę, że budowanie autentycznego osobistego stylu, opartego na jakościowych przedmiotach, zamiast na statusie, przynosi znacznie większe zyski dla naszej pewności siebie i elegancji. Niepraktyczne torebki. Gdy luksus staje się utrapieniem, torebki są często postrzegane jako akcesoria poprawiające styl, ale gdy brakuje im praktyczności, to, co miało być uroczym detalem, może stać się codziennym problemem. To lekcja, której wiele z nas uczy się w trudny sposób. Piękna torebka, która jest trudna do dopasowania, ma maleńkie przegródki lub brakuje jej użytecznych kieszeni, ostatecznie zostaje zapomniana w szafie. Jeśli kupisz taką torebkę, prawdopodobnie ją porzucisz lub będziesz rzadko używać. Przedmioty, które kupujemy ze względu na wygląd, ale które nie pasują do naszej rutyny, nieuchronnie zostają odłożone na bok. Pomyśl o tej nienagannie zaprojektowanej torebce, która jest tak mała, że mieści niewiele więcej niż telefon i klucz. Mogła zostać kupiona na specjalne okazje, ale z czasem brak funkcjonalności zamienia ją w frustrujący zakup. Albo gorzej, torebka w odważnym kolorze, która wygląda oszałamiająco w sklepie, ale ogranicza opcje garderoby, gdy jest w domu. Gdy wszechstronność jest celem, wszystko, co wymaga zbyt wielu warunków do noszenia, sabotuje zarówno twój styl, jak i budżet. Inny istotny czynnik to materiał i waga torebki. Szacuje się, że średnia waga damskiej torebki, włącznie z osobistymi przedmiotami, wynosi od dwóch do trzech kilogramów. Im cięższa lub trudniejsza do przenoszenia, tym mniej służy jako funkcjonalny akcesoria i staje się dosłownym i przenośnym ciężarem. To nasuwa pytanie, czy warto inwestować w element, który przynosi więcej dyskomfortu niż użyteczności? Aby zbudować styl, który jest zarówno elegancki, jak i funkcjonalny, wybór ponadczasowych, neutralnych i praktycznych torebek z dużą przestrzenią i projektem dostosowującym się do codziennego życia zapewnia znacznie większą niezawodność niż inwestowanie w przedmioty, które są czysto wizualnie imponujące. Letnie elementy wymagające prania chemicznego. Gdy delikatność staje się utrapieniem. Letnie ubrania wymagające prania chemicznego mogą być kuszące na początku, ale szybko ujawniają swoją wadę. Wyobraź sobie lekką lnianą sukienkę lub jedwabną bluzkę. Idealne na lato, dopóki nie zauważysz etykiety mówiącej tylko pranie chemiczne, przynoszącej natychmiastowe wyzwanie. W gorącą pogodę ubrania muszą być prane częściej, a koszt i logistyka prania chemicznego sprawiają, że ta wymagająca opieka staje się uciążliwa. Ten dylemat między elegancją a praktycznością jest powszechny. Letnie ubrania są zazwyczaj prane trzy razy częściej niż zimowe ze względu na pot i ekspozycję na ciepło, więc posiadanie letnich elementów wymagających specjalnej opieki nie tylko staje się kosztowne, ale ogranicza ich użycie. Rozważ ten scenariusz. Delikatna bluzka, którą można tylko chemicznie wyprać, staje się przedmiotem, który rzadko nosisz, obawiając się kosztów lub ryzyka jej uszkodzenia. Rezultat? Takie ubrania spędzają więcej czasu w szafie niż faktycznie będąc noszone, ostatecznie zamieniając ten zakup w stratę z czasem. Dodatkowo wiele delikatnych tkanin może się pogorszyć nawet przy praniu chemicznym. Niektóre materiały mogą tracić swój kolor i kształt przy wielokrotnym praniu chemicznym. Wybór letnich elementów, które można prać w domu, nie tylko upraszcza Twoją rutynę, ale także zapewnia, że otrzymasz rzeczywistą wartość z Twojej inwestycji. Rozwiązanie? Wybór tkanin takich jak bawełna lub wstępnie obrobiony len, które są naturalnie bardziej trwałe i łatwe do prania, pozwala Ci cieszyć się latem ze stylem i praktycznością, bez zmartwienia, że każde noszenie może przynieść kolejną rundę prania chemicznego. A skoro już mówimy o mądrych wyborach, które łączą elegancję z wartością, czy wiesz, że istnieje sposób, by wyglądać na kobietę o wysokim statusie, nie wydając fortuny? W moim kursie „Wyglądaj na bogatą, nie wydając dużo” odkryjesz kody wizualne, behawioralne i społeczne, które sprawiają, że bogate kobiety są traktowane z większym szacunkiem, niezależnie od tego, ile faktycznie wydają. To nie magia, to wiedza. Wiesz, jak pewne tkaniny, kroje i akcesoria sygnalizują zamożność? Jak sposób chodzenia, mówienia i zachowania w różnych sytuacjach może otworzyć przed tobą drzwi, których nawet nie zauważałaś. Wszystko to znajduje się w kursie. Ale uwaga! Teraz jest dostępny w cenie promocyjnej, ponieważ aulas są stopniowo udostępniane. Gdy kurs będzie kompletny, cena wzrośnie do pełnej wartości, bez żadnego rabatu. To jedyna szansa, by wejść teraz i mieć dożywotni dostęp w najlepszej cenie. Kobiety, które opanowały te kody, nie tylko lepiej się prezentują, są lepiej traktowane w restauracjach, sklepach, w pracy, wszędzie. Link znajduje się w opisie.
Ubrania w złym rozmiarze. Kupowanie ubrań w złym rozmiarze jest bardziej powszechne niż mogłabyś pomyśleć, szczególnie gdy przewidujemy przyszłe zmiany, takie jak utrata lub przybranie na wadze. Wiele z nas kupiło mniejsze ubrania jako motywację, mając nadzieję, że dżinsy o rozmiar mniejsze pobudzą nas do utraty wagi. Jednak ten zwyczaj może być faktycznie kontrproduktywny. Dla wielu ubrania, które nie pasują, wywołują frustrację i podważają poczucie własnej wartości zamiast motywować nas. Wyobraź sobie, że kupiłaś spodnie, które będą pasować tylko wtedy, gdy stracisz kilka centymetrów wokół talii. Na początku mogą reprezentować cel, ale z czasem za każdym razem, gdy je widzisz w szafie, to, co miało zachęcać, staje się formą własnej presji. Zamiast zapewniać komfort i pewność siebie, element staje się ciągłym przypomnieniem o niespełnionym celu. A nawet jeśli ostatecznie osiągniesz ten cel, nie ma gwarancji, że spodnie nadal będą odzwierciedlać twój styl lub że twoje preferencje modowe się nie zmieniły. Inny problem pojawia się, gdy kupujemy ubrania, które są zbyt duże, planując przerobić je później. Często intencja przerobienia elementu znika w tle, a ten przedmiot zajmuje miejsce, nigdy nie spełniając swojego celu. Większość osób, które kupują ubrania z zamiarem ich przerobienia, nigdy faktycznie ich nie przynosi do krawca, marnując zarówno czas, jak i pieniądze. Dlatego kluczem do budowania dobrze dobranej garderoby jest wybór ubrań, które pasują i odpowiadają Ci w obecnej chwili. To podejście pozwala Ci ubierać się w sposób, który pochlebia Twojemu obecnemu ciału, wolne od niepotrzebnych presji lub oczekiwań. Iluzja szafy pełnej sukienek. Na specjalne okazje. Posiadanie dużej kolekcji sukienek na specjalne okazje brzmi kuszaco, ale często prowadzi do restrykcyjnej i niepraktycznej garderoby. Te sukienki są zwykle tak specyficzne, że trudno je wykorzystać ponownie na inne wydarzenia, stając się rzadko używanymi elementami, które są trudne do mieszania i dopasowywania. Według jednego badania przeciętna amerykańska kobieta posiada siedemnaście przedmiotów, które nosi tylko raz w roku, a większość z nich to formalne sukienki. Wyobraź sobie długą, wyszukaną, przyciągającą wzrok suknię. Może wyglądać oszałamiająco na konkretne wydarzenie, ale ten sam wizualny wpływ sprawia, że trudno ją nosić ponownie bez poczucia powtarzalności. Ten scenariusz jest bardziej powszechny niż myślimy, co skutkuje kolekcją pięknych, ale ograniczonych elementów, które pozostają schowane w szafie. W przeciwieństwie do tego wszechstronny element, taki jak neutralna bluzka lub prosty sweter, oferuje nieskończone opcje stylizacji i może być przekształcony za pomocą akcesoriów, bez wysiłku adaptując się od casualowych do formalnych ustawień. Inny ważny czynnik to wpływ finansowy. Wydawanie na ubrania, które rzadko są noszone, może poważnie obciążyć budżet osoby dążącej do zróżnicowanej i eleganckiej garderoby, skłaniając ludzi do przemyślenia swoich zakupów na konkretne okazje. Zmniejszając inwestycje w zbyt specyficzne przedmioty, możesz przeznaczyć te fundusze na bardziej wszechstronne elementy, które naprawdę Ci służą na co dzień. Aby w pełni wykorzystać swoją garderobę, skup się na budowaniu kolekcji wymiennych elementów. Utrzymanie Twojej sekcji na specjalne okazje na poziomie około dziesięć do dwudziestu procent Twojej szafy pozwala na zrównoważone podejście. Będziesz miała opcję na te wyjątkowe wydarzenia, zapewniając jednocześnie, że reszta Twojej garderoby jest funkcjonalna i adaptowalna.
Niewygodne buty stylowe. Buty mogą podnieść strój, ale gdy są niewygodne, efekt jest odwrotny. Zamiast czuć się pewnie, zostajesz poirytowana i cierpisz. Wiele osób uważa, że inwestowanie w drogie buty oznacza większy komfort, ale nie zawsze tak jest. W rzeczywistości większość kobiet, które regularnie noszą niewygodne buty, zgłasza chroniczny ból stóp, kostek, a nawet pleców. Ta walka między stylem a wygodą skłoniła wiele z nas do ponownego rozważenia rzeczywistej wartości pary butów. Niewygodne obuwie nie tylko szkodzi zdrowiu naszych stóp, ale często zbiera kurz z tyłu szafy, zamieniając inwestycje w stratę. Noszenie niewłaściwych butów zbyt często może również prowadzić do poważnych problemów, takich jak zapalenie powięzi podeszwowej i nerwiaka Mortona, schorzenia wymagające leczenia medycznego, które mogą nawet zmienić sposób chodzenia. Wybór butów, które równoważą estetykę i funkcjonalność, jest niezbędny. Obecnie wiele marek obuwia koncentruje się na łączeniu designu z komfortem, oferując amortyzowane podeszwy i ergonomiczne wkładki, które dostosowują się do naturalnego kształtu stopy. Inwestowanie w marki, które priorytetowo traktują komfort, pozwala Ci cieszyć się zakupami bez żalu i co najlepsze, bez ryzyka dla Twojego zdrowia. Więc pomyślmy o tym, ile z tych zakupów wywołujących żal nadal znajduje się w Twojej szafie, zajmując miejsce i co gorsza, drenując Twoją energię? Każdy z tych błędów zakupowych uczy nas czegoś cennego o budowaniu garderoby, która odzwierciedla naszą elegancję i cel. I to jest najważniejsza część. Dokonywanie wyborów, które honorują Twój styl i Twój budżet. Posiadanie garderoby zgodnej z Twoim wizerunkiem jest warte znacznie więcej niż gromadzenie przelotnych trendów. A propos wyglądu i jego wartości, stworzyłam dla Ciebie coś wyjątkowego. Portrety eleganckie. Z Si to mój cyfrowy e-book zawierający sto promptów, które przekształcają Twoje zdjęcia w profesjonalne, wyrafinowane portrety. Takie, które sprawiają, że jesteś traktowana z większym szacunkiem, zanim jeszcze powiesz słowo. Te portrety nie są tylko do mediów społecznościowych. Są do używania w kontaktach biznesowych, na LinkedIn, w e-mailach, wszędzie tam, gdzie pierwsze wrażenie się liczy. Teraz w promocyjnej cenie wprowadzenia. Link znajduje się w opisie. I czy wiesz, że prawdziwa elegancja może być faktycznie opłacalna? Kobiety, które dbają o swój wizerunek i priorytetowo traktują wyraźny osobisty styl, często odnoszą większe sukcesy, ponieważ promieniują pewnością siebie i autorytetem. Chcesz wiedzieć więcej na ten temat? Zapisz się na kanał i zostaw lajka, jeśli chcesz przekształcić swój styl w cenną wartość, coś, co przyciąga możliwości i jest naprawdę niezapomniane. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy i chciałabyś wspierać rozwój tego kanału, rozważ dołączenie do klubu członkowskiego. Za jedyne sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy miesięcznie możesz zostać patronką Lukratywna Elegancja i otrzymać ekskluzywne treści oraz wsparcie. Kliknij w przycisk Zostań członkiem, aby dowiedzieć się więcej. Skomentuj zakupy bez żalu, jeśli podobało Ci się to wideo i chcesz więcej takich porad. Zbudujmy razem styl, który kochasz, abyś nigdy nie musiała wypełniać swojej szafy elementami, które przynoszą tylko żal.